Chcę się podzielić tym, co sam przeżyłem na moich rekolekcjach w milczeniu. I e, tym bardziej chcę wam powiedzieć, o co mi nie chodzi w tym, co za chwilę powiem, żebyście dobrze skorzystali z tego, o co mi chodzi. I tam takie wykrzykniki będę stawiał, że słuchajcie, nie, nie o tym. E, bo analogia, którą chcę użyć, by przekazać wam, co tam się wydarzyło e, podczas tych rekolekcji w milczeniu, może być dla was zaskakująca i różne rzeczy sugerować. Mianowicie, ja przeżyłem na tych rekolekcjach w milczeniu, to było dla mnie bardzo ważne, że gdy nie przychodzi pociecha ze strony ludzi, gdy nie ma człowieka, z którym czułbym bliskość, jego wsparcie i tym podobne, ale wiecie, to takie bliskie, nie chodzi o przypadkową osobę, to wtedy jest jakieś takie wewnętrzne oczekiwanie, żeby to Pan Bóg zapełnił tę pustkę i to On był tym, który daje bliskość, swoją bliskość. A ja na rekolekcjach w milczeniu ani jednego, ani drugiego nie miałem. I sobie myślę o takich osobach, które mogą, może odnajdą się w tym, o czym opowiadam, ponieważ na przykład ze względu na Królestwo Niebieskie, ze względu na Jezusa, zrezygnowały z jakiejś relacji, która dawała im bliskość. Bo, ponieważ na przykład relacja była grzeszna, ponieważ na przykład było to zakazane przez przykazanie Boże. I możliwe, że jeżeli ktoś mnie słucha, to ma takie oczekiwanie, że skoro dla Ciebie, Panie Boże, zrezygnowałem z tego poczucia bliskości, które tak bardzo mi jest potrzebne i tak bardzo go pragnę i tak bardzo yy, chcę, no to Panie Boże, zastąp tę osobę. To bądź tym, który, do którego przychodzę na modlitwie i mam wrażenie, Ty dajesz mi nasycenie. A takie rzeczy się nie dzieją, bo ani z zewnątrz nie przychodzi pociecha i to poczucie bliskości, które jest dla mnie teraz kluczowe, ani z zewnątrz, ani od wewnątrz na modlitwie. I moje rekolekcje w milczeniu były pełne nudy po prostu. Tam się niewiele działo. Tam było niewiele pociech. Tam byłem jak Maria Magdalena u grobu, która mówi, zebrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Jest pusto w grobie. Nie, nie ma, nie ma Jezusa. Czy modlitwa jest, no, pragnienia są, tęsknoty są, te ćwiczenia duchowe są, tam jeszcze jakaś siostra zakonna, która mi pomagała jako taki towarzysz duchowy, to wszystko było. Pan Jezus był, ale no nie było tego odczucia. No tym bardziej, wiecie, Eucharystia, Najświętszy Sakrament i tak dalej, no to no, obiektywnie był. Ale gdzieś wewnętrznie, subiektywnie nie było tego odczucia, że Bóg jest blisko, że, że jest dawcą pocieszenia. Tym bardziej to był czwarty tydzień rekolekcji ignacjańskich, które są skupione na tym, żeby prosić o radość ze zmartwychwstania.
No a ta radość nie przychodziła. Wręcz przeciwnie, przychodziły jakieś próby, pokusy, czarne myśli związane z walką duchową, bo to normalne na rekolekcjach. Każdy, kto je przebywa, ten potwierdzi. I teraz proszę was, żebyście nie zrozumieli mnie właśnie w ten sposób. Teraz nie o to mi chodzi. Uwaga, skupcie się. Nie chodzi mi o to, że mam jakiś kryzys kapłaństwa. Nie chodzi mi o to teraz, że szukam jakiejś bliskości ludzkiej, ponieważ Pan Bóg mi nie daje bliskości i muszę za wszelką cenę mieć, bo mam potrzebę. Nie o to mi chodzi. Nie o to mi chodzi. Z wielkim szacunkiem pochylam się nad tymi osobami, które przeżywają podobny temat do mnie, mianowicie pragną niesamowicie bliskości. Tego nasycenia, które wynika z tego, że nie tylko ktoś jest blisko, ale ja to bardzo mocno czuję. Nie tylko to jest fakt obiektywny, że ktoś jest blisko, że mam z kimś jedność jaźni, jestem przy jaźni kogoś, mam przyjaźń, ale też to odczuwam bardzo mocno i to mnie nasyca. I to mnie nasyca. Z wielkim szacunkiem pochylam się nad tymi, którzy nie mają tego w człowieku, a jak przychodzą na modlitwę, to nawet nie mają tego w Bogu. I moje przemyślenie jest takie, że w pewnym sensie taki głód emocjonalny jest zły, ale w innym sensie taki głód emocjonalny i ta pustka, i ta nuda, i te trudy, i ten pusty grób, i to, ten płacz, pełen tęsknoty, bo się i łzy pojawiły, tak, takiej tęsknoty na rekolekcjach, jest dobry, jest dobry. Ten głód i nienasycenie jest dobry. I możliwe, że ktoś mnie słucha, kto aktualnie jest w sytuacji, w której jak Pan Bóg nie daje nasycenia i pociechy takiej odczuwalnej, przychodzę na modlitwę i nie ma tego, czego pragnę, to idę w kierunku właśnie grzesznej relacji, bo ona mi to daje. Chociaż jakieś skrawki czasami, ale daje mi. I może ktoś mnie słucha i tak się zaczyna zastanawiać, no dobrze, ale jak zrezygnuję z relacji z tą osobą i nie będzie poczucia bliskości, to bez tego poczucia bliskości ja chyba umrę po prostu. Ja nie umiem żyć bez tego poczucia bliskości. Ja będę tęsknić, ja będę płakać. Yy... I wiecie, ktoś mógłby też źle mnie zrozumieć w następujący sposób. No ale proszę księdza, no, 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 no co, co tu ksiądz opowiada? No, no ksiądz nie powinien mieć takiego poczucia bliskości z ludźmi, no tylko w Bogu. Yy... A jeszcze ksiądz tam nie ma. No to coś z księdzem nie tak. Yy... Nie chodzi o to, że przeżywam jakiś kryzys. I nie chodzi o to też, żeby na siłę wciąż szukać pociech na modlitwie. Przyjmować, jak Pan Bóg daje, trzeba umieć. Ale ja odkryłem właśnie głębiej na rekolekcjach to, że głód jest dobry. Głód jest dobry. Głód emocjonalny jest dobry. I chociaż miałem też takie myśli, po prostu spakować się i wyjechać, bo ja się tam męczę, bo ja tam po prostu się duszę, bo to, bo to jest trudne dla mnie, bo jedyne, co mnie tam trzyma, to wiara.
To jednak tego nie zrobiłem. I nie było takiego, takich pretensji do Pana Boga i żalu. Czemu nie dajesz? Czemu nie dajesz tego poczucia bliskości? Przecież widzisz, że potrzebuję. Przecież widzisz, że ze względu na ciebie celibat podjąłem. Przecież widzisz, że ze względu na ciebie tu w ogóle przyjechałem. I wie, rozmyślałem też nad tym, że ja mam bardzo dużo pociech z posługi dla was, dla Pana Boga. I rzeczywiście niesamowicie mnie to cieszy. Mam nadzieję, że to widzicie. I że to widać po mnie. Mam nadzieję głęboką. Daj Boże, że, że będę się nawracał i będę miał więcej z tego radości jeszcze. Ale tu chodzi o radość z przebywania i z bliskości. Bo co innego, wie, wiecie, znowu analogia. Co innego robić coś dla żony, robić coś dla męża i mieć z tego radość i pociechę, a co innego być z mężem, być z żoną i mieć z tego radość. No jednak to co innego, no. Bo, bo mąż może bardzo dużo pracować na utrzymanie żony i później powiedzieć, no wszystko to dla ciebie robię, no czego ty chcesz, prawda? Czy chcesz ze mną usiąść, a po co? Jak ja tyle dla ciebie robię i ty się cieszysz z tego, ja się cieszę. Tylko no jest różnica pomiędzy, ogromna pomiędzy robieniem czegoś dla kogoś i cieszeniem się z tego, a byciem z kimś. No a co zrobić wtedy, gdy bycie z kimś nie daje pociechy? Takiej głębokiej, takiej sycącej. I bycie z Bogiem też tego nie daje. Mo- może to, to masz taki stan. I ja odkrywałem na rekolekcjach, że to jest bardzo dobry stan, tu dzięki któremu wiele wad się oczyszcza, intencje się oczyszczają, a co najważniejsze, bezpieczniej idę do Boga niż pośród pociech. A zresztą te pociechy, no to po co się ich domagać, jak ja z powodu swoich grzechów na dużo gorsze rzeczy zasługuję i liczę na Boże miłosierdzie, tak jak każdy z nas powinien. No tak. Odkrywałem, że ten stan bezemocjonalności, pustki, oschłości, nudy jest mi potrzebny do tego, żeby wzrastała wiara. Wiara jest potrzebna choćby w posłudze dla was, bo im głębiej będę wierzył, innymi słowy, im bardziej będę zjednoczony z Bogiem, tym lepiej będę wam posługiwał. A w sumie w rekolekcjach jeden z głównych celów dla mnie było to, żeby tam się ponawracać, a później dobrze wrócić do was. I czemu to jest bezpieczniejsze? Ponieważ zawsze jak są jakieś emocje, to, to są wichry nieposkromione, w których, które mogą zwieść, które mogą gdzieś na manowce, jak tu wichry czasami, łódź, czy, czy, czy jakiś tam masztowiec, czy jak to się nazywa, tam mogą, mogą gdzieś tam przesunąć na manowce i, i zboczyć z kursu łatwo może właśnie przez te wichry nieposkromiony statek. A jak jest cisza i Pan Bóg gdzieś od środka w sposób, w który nie czujemy, jedynie w Niego wierzymy, nie czujemy, prowadzi, to jest to dużo bezpieczniejsze. Jan od Krzyża bardzo mocno mi towarzyszył, żeby po prostu przetrwać ten czas i nie wyjechać. Bo, bo on mówił, że jeśli chcesz dojść do tego, czego pragniesz, musisz iść przez to, czego, czego nie masz.
Czego nie masz. I może ty też, bracie i siostro, czegoś bardzo pragniesz. Prosisz o to Boga, nie masz tego na razie. Jedyne, co ci zostaje, to nadzieja. I to kiedyś będzie tam. Ale na razie idę przez to, czego nie mam. I tęsknię, i bardzo mi to jest potrzebne, ale nie mam. Jedyna, może u kogoś nawet nadzieja umarła. Panie Boże, proszę Cię, zajmij się taką osobą. I może to słowo niech też wzbudzi nadzieję, że, że głód jest dobry. W pewnym sensie jest dobry. I potrzebny. I potrzebny. Pomyślałem sobie też o, o tym, że słuchajcie, gdybym poszedł na jakąś pielgrzymkę pieszą, proszę mi nie zrozumieć, że akurat ja mówię, że takie chodzenie na pielgrzymkę, jak ja teraz opisuję, jest złe. Nie jest, nie jest. Gdybym poszedł na pielgrzymkę i, i miał bardzo dużo pociech i one mnie niosą i tak czuję Pana Boga i czuję bliskość z ludźmi i czuję Pana Boga, jaki On jest niesamowity, kocha mnie i to wszystko czuję i z każdego dnia jest coraz to mocniejsze, no to to by mnie motywowało, żeby wstawać rano, iść i nie wyjechać z, tych, z tej pielgrzymki. Emocje by mnie mną powodowały. A gdyby się pociechy ucięły, to co mnie tam trzyma tak na dobrą sprawę? No wiara. Wiara w to, że to ma sens. Nie czuję tego, ale obiektywnie to się wydarza, że tam się poprawia, że tam jestem z Bogiem, że On ma ze mnie pociechę, ja nie muszę mieć. Chociaż bardzo tęsknię, aż płaczę. Yy, płaczę za bliskością z Bogiem. Tak, tak, bo, bo, bo kocham. Bo kocham Boga. Yy, I w takich warunkach oschłości trudów, gdy ziarno obumiera, to rodzi się wiara po prostu, a, a przez wiarę przychodzi wszelkie dobro. Zwłaszcza Boża chwała wzrasta i zjednoczenie z Bogiem, o, o, cel życia się osiąga. Drogi bracie i siostro, jeśli Tobie jakoś pomogłem w tych Twoich oschłościach, w tym, że, że, że nie czujesz pociechy, że przychodzisz na modlitwę i masz wrażenie, mm, no halo, gdzie, gdzie, gdzie tu ta pociecha, gdzie tu ta radość, o której mi opowiadali? A inni się cieszą, a ja nie mogę się tym ucieszyć. A inni tak się modlą, a ja ta, a inni opowiadają, składają świadectwa, że takim się dobrze modli, a mi się źle modli. Jeżeli masz podobnie, to mam nadzieję, że Ci nadzieję wlałem w serce, że głód i tęsknota za Bogiem w pewnym sensie jest zła, ale w innym sensie jest bardzo dobra. Jednoczy z Bogiem, jeżeli wytrwasz, jeżeli po prostu będziemy wierni i nie będziemy domagać się od Pana Boga poczucia bliskości, czyli tego, co subiektywne. Ta bliskość będzie obiektywnie, ale to poczucie bliskości nie musi być. A jeżeli z powodu pragnienia poczucia bliskości grzeszysz z człowiekiem, niech Pan Bóg da Ci nadzieję, że głód, gdy go przeżyjesz konstruktywnie i dobrze, zaowocuje wiarą, zjednoczeniem z Bogiem, radością i nasyceniem, które On daje w odpowiednim czasie. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.